Szanowni Państwo, dzisiaj mamy dwie uroczystości. Rozpoczynający rok szkolny 2014-2015 i właśnie oddajemy do użytkowania ten przepiękny obiekt sportowy. Chciałbym na dzisiejszej naszej uroczystości powitać naszych niezmienitych gości.
1 września podczas inauguracji roku szkolnego w gminie Iława oddano do użytku boisko wielofunkcyjne przy Samorządowym Gimnazjum i Samorządowej Szkole Podstawowej we Franciszkowie.
Witam bardzo serdecznie pana senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Stanisława Gorczycę.
Inwestycja została dofinansowana z budżetu Ministerstwa Sportu i Turystyki kwotą w wysokości 160 tysięcy złotych.
Witam gorąco panią poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią Elżbietę Gelert.
Łączny koszt budowy kompleksu sportowego wyniósł 521 433 zł.
Proszę bardzo, rozpoczynamy.
Uroczystego otwarcia kompleksu sportowego we Franciszkowie dokonał wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński, który zaprosił do przecięcia wstęgi zaproszonych gości: Elżbietę Gelert, posłankę na Sejm, senatora Stanisława Gorczycę, Gustawa Marka Brzezina, wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego, Grażynę Klugę, wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, a także radnych Sejmiku Województwa Bernadetę Hordejuk oraz Jarosława Maśkiewicza, przewodniczącego Rady Gminy Iława Romana Piotrkowskiego, sołtysa Franciszkowa Barbarę Wysocką i dyrektorów Samorządowego Gimnazjum i Samorządowej Szkoły Podstawowej we Franciszkowie. Kompleks poświęcił ksiądz proboszcz Maciej Pacynko, natomiast oprawę artystyczną zapewnił występ chóru dziecięcego Biedroneczki.
Nie zostawiaj w plecaku.